Witam serdecznie. Tradycyjnie z nowym tygodniem zachęcam do lektury najnowszego wydania Linii Otwockiej. To już pewne, w Otwocku, podobnie jak w Warszawie, od pierwszego lipca nie będzie obowiązywać nowy system odbioru śmieci. Władzom Otwocka nie udało się rozstrzygnąć kolejnych dwóch przetargów, w których miała być wyłoniona firma odbierająca odpady od mieszkańców. Czy wobec tego wzorem Neapolu Otwock zasypią śmieci? Przeczytamy na stronie drugiej. Czy miłość matki może ranić dziecko? Zdaniem pana Macieja tak. Od trzydziestu lat jest on przykuty do wózka. Tyle samo lat opiekuje się nim jego matka. To, co ona nazywa miłością i troską, w jego ocenie jest psychicznym i fizycznym znęcaniem się. Czy ma rację? O tym rozstrzygnie sąd. Więcej na ten temat w tekście Agnieszki Jaskulskiej Mamo, kochasz mnie za mocno. Kolejne zawirowania wokół Powiatowego Centrum Zdrowia. Już wiadomo, że opinia publiczna nie pozna planu restrukturyzacji powiatowego szpitala. Informacji tych nie uzyskają nawet radni. Co ciekawsze, były dyrektor placówki Artur Złotowski sugeruje, że z zeszłorocznego bilansu zniknęło dziś dziesięć milionów złotych. Więcej na ten temat w najnowszym wydaniu Linii Otwockiej. W ostatnich dniach strażacy wyjeżdżali nie tylko do akcji ratunkowych. Swoje jubileusze świętowały ochotnicze straże pożarne w Rudzienku i Górkach. Obszerne relacje z tych uroczystości znajdziecie w najnowszym wydaniu Linii Otwockiej. Życzę miłej lektury.